Siemano, widzowie, z tej strony Tomek, a dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator X. A nie jesteśmy na moim koncie, tylko na moim drugim koncie. Gdzie jestem bogatszy w Pet Simulator X. Jak widzicie, jestem drugi na serwerze. Mam ponad 2,5 miliona gemów. No ja po prostu. Dlaczego to jesteśmy? Bo jak wiecie, na moim normalnym koncie jestem mega słaby. Jak widzicie, mam hoverboarda nawet. Na moim tym koncie, na którym nagrywam. O, już jestem top 1, dobra, nieważne. Jestem bardzo słaby. A więc dodali update Doodle World i Limbo dodali, czyli taki jakby nowy Void. Wy Voida też nie widzieliście, więc wam dzisiaj wszystko pokażę. A na tym koncie mam prawie wszystkie worldy, bo jeszcze ostatniego nie mam. Więc dobra, zacznijmy. Kurde, no super lucky. No, no, dobra. My sobie pójdziemy. Co ja wam jeszcze nie pokazałem? The Voida. Chyba wam nigdy nie pokazywałem jeszcze. Więc jak widzicie, tak wygląda The Void. To już jest stary world. Tam macie Axotocan, Pixel World i Cat World. My tego nie będziemy pokazywali, może kiedy indziej, bo my idziemy do Limbo. Lecimy to the Limbo. Jak widzicie, wchodzimy tutaj. I to jest jakby nowy Void. Jak widzicie, tutaj to wszystko tak wygląda. Takie domy poprzewracane. No i tam jest właśnie armata do Doodle Worlda, czyli takiego płaskiego worldu. Wszystko tu jest płaskie i narysowane. Patrzcie, nawet armata jest płaska. I czasami się tak baguje, że możesz, kiedy wystrzelisz się tam armatą, to będziesz płaski normalnie, ale to się czasami zdarza. Jak widzicie, mam dopiero 200 tysięcy tych coinów. No więc co, lecimy. Zaraz wam pokażę oczywiście moje pety, tego Worlda, prawie całego. No jak widzicie, tak to wygląda. Tutaj są jajca, oczywiście mamy nowego huge peta. To jest bardzo git opcja. No i te jajka to nie muszę wam pokazywać. Mamy nawet płaski indeks i płaski bank. Wszystko tu jest płaskie. Back to Limbo jest płaska armata. I jak widzicie, te coiny są bardzo ładnie narysowane, bo one są takie jakby to się normalnie ręcznie tak narysował. Dobra, odbierzmy sobie jeszcze prezenciki, bo tego jeszcze nie. Bo ja chcę Limbo Coin, te Cartoon Coiny, bo one się Cartoon Coiny te nazywają, te coiny. Widzicie, tu mamy takiego Winter Worlda, tam zaraz dojdziemy właśnie, ale to jeszcze nie teraz. Tu jak widzicie mamy farmę, a tutaj mamy wielkiego chesta. Tylko dlaczego ja go mam otwartego? Ja powinienem go mieć zamkniętego, jeszcze tej krainy nie kupiłem. Ale się zbagowało, widzowie, ja powinienem mieć tutaj zamknięte wrota. Dobra, i to jest właśnie ostatni world, a coming soon, za 2 dni będzie update. Gdzie będzie po prostu nowy world. Dobra, oto są moje pety, widzowie. Mamy hardcore worlda, ale takie pety, które głównie noszę, to są właśnie te.
Bo w ogóle nie pokazywałam wam świątecznego eventu, który był w tym roku, no ale no, zobaczcie, no tak to się prezentuje i tego wielkiego chesta ubijamy. A może i tutaj już byłem? Nie pamiętam, czy już tego wreszcie Worlda kupiłem? Kupiłem chyba. No, kupiłem chyba. Już sam nie pamiętam, widzicie. Dobra, błagam, żebyśmy coiny dostali. Dostaliśmy 4, prawie 10 tysięcy tych coinów. Dobra, ja bym chciała jakieś jajeczko otworzyć. Zobaczmy, ile w ogóle tam jajca kosztują, bo tego jeszcze nie patrzyłem, ile one w ogóle kosztują. Niech tam moje pety niszczą. W ogóle jaka ta deska jest powolna. Mam dopiero dwie deski, widzowie. Ta jest szybsza, bo ona... I która deska ma więcej ogni, ta jest szybsza. Ta ma jedna, ale ta ma dwie, ale ta jest cięższa do zdobycia, bo ona jest na hardcore mode właśnie. Ale ja bym to chciał zdobyć, bo ona jest na hardcore mode, ale na techu. No nie, pety, nie lećcie tu. Tam, na tego wielkiego chesta zaczekajcie, bo kurde, zrzuciłem je przez przypadek. No ale jak widzicie, ten chest jest bardzo wielki. Patrzcie, jak kiedy przy nim stoję, to jest no jak mrówka dosłownie. Spójrzcie na to. Przecież to jest jakiś ogrom. To jest największy chest, jaki był dopiero w Pet Simulatorze X. Ale dobra, chodźmy wreszcie te jajka zobaczyć. Jak widzicie, nawet mamy tutaj Prestona jako, kurde, takiego doodle, takiego płaskiego, jako stracha na wróble. Nie mam też dużo czasu na nagrywanie tego odcinka, bo jeszcze muszę montować te wasze daily, te. Więc nie będzie on długi, może z 10-11 minut, więc dobra. Mamy tutaj jajka, mamy złote jajko. Ile ona kosztuje? Ona kosztuje około 700 koła, no to nas nie stać. Ale weźmy sobie jakieś tutaj otwórzmy. Może takie jedno. Ale wyłączmy sobie usuwanie petów, żeby wam pokazać. Dobra, chociaż jednego peta. Dawajcie. No i basic, ale zobaczmy, ile chociaż on daje. Doodle Fish. On daje 10 trylionów, no jest spoko, ale nie mogę go założyć niestety. Dobra, Hedgehog. W ogóle patrzcie, jak mam tutaj mityki mam. Tutaj mam nawet Dark Matter mityka, kurde. Nie pytajcie. No i mam bardzo tego dużo. W ogóle tutaj shiny pety, już mam dwa takie shiny pety. Ale są tutaj takie, kiedy wchodzi się do tego Doodle World, to się właśnie dostaje takiego pecisza. I gdzieś jest tutaj właśnie Big Mask. Ile to się w ogóle... O matko. To się bije przecież wieczności, wieków, wieków. O dobra, ktoś mi trade'a wysłał. No nie, no nie, no nie, nie, nie. Czekaj, gdzie on jest? Ile on ma gemów w ogóle? O nie. <laughs> Damy mu coś, no bo biedny jest. Musimy mu coś dać, żeby nie czuł się taki ten. A cię proszę, dajmy mu. Nie, takiego hedgehoga. Proszę, proszę, proszę. To i tak te pety się usuną mi, bo ja mam auto usuwanie. Więc one się powinny usunąć. Więc zobaczmy, czy one się usunęły.
Tak, tylko ten mi się został, bo ja usuwam te piki. A nie, wszystkie mi się przyjęły. Dobra, nie chcę mi się ich usuwać. Dobra, bo ja zrobię cięcie i je usunę, więc cięcie. A i widzowie, w ogóle jeszcze jedna opcja. Kiedy było kiedyś usuwanie, to było trzeba tak ręcznie klikać. A teraz patrzcie, co zrobili. Ale my tak nie będziemy usuwać. Musimy to ręcznie zrobić. Dobra, cięcie, bo tutaj ten. Dobra, widzowie, usunąłem, ale w ogóle nie opłaca się tego chesta bić. Ja bym wolał sobie takie właśnie kubki bić, ale one też mają mega dużo HP. To już masz tyle HP, wy to widzicie? Przecież to trzeba jakieś mieć pety, kurde, takie dobre, że to się nie pozbierasz. Dobra, widzowie, co by wam jeszcze tutaj pokazać, takiego, czego jeszcze wy nie widzieliście? Nie wiem w sumie sam. A w ogóle przyjrzyjmy się dokładnie mapkom. Jak widzicie, no tutaj to bardzo ładnie. Zobaczcie, to jest wulkan, to jest taka jakby plaża. Ten world już wam mówię, jak się nazywa. On się nazywa Doodle Oceans, czyli taki jakby ocean, coś takiego, więc no jak widzicie tutaj, patrzcie, na te fale się tutaj ruszają, ta woda, ona się sama rusza. Więc dobra, kolejnym worldem jest Doodle Farm, chyba tak to się nazywa, tak, Doodle Farm. Nie wiem, co w ogóle znaczy doodle, nie pytajcie mnie. Tu mamy Doodle Farm, fajnie to wygląda, ten wiatraczek się tutaj kręci. To się nazywa Doodle Peaks, więc okej. A pierwszy world nazywa się, tam jest Doodle Shop, a to jest Doodle Meadow. Meadow. Więc no, ciekawe, ciekawe, ciekawe. Tylko zobaczmy, czy mam jakieś pety w banku. No mam tu, ale to są słabe. No ja w petach to jestem naprawdę dobry na tym koncie. Oj, bardzo dobry jest. Dobra, ja jeszcze im da... Dobra, rozbijemy sobie tego czyścika i mi się wydaje, że skończymy ten odcinek, bo jak mówiłem, nie mam dużo czasu. Więc no. Dlaczego w ogóle ten typ cały czas skacze? On jest jakiś zbagowany. Jakie oni w ogóle tutaj mają pety? Czy mają jakieś lepsze ode mnie? Ten jest gorszy. Oni mają te Rainbow legendarki z tego Worldu. Jeszcze, kurde, mnie nie stać na żaden opening. Musiał więcej hajsu uzbierać. Tu mamy takie. Ten jest spoko, ale on nie jest lepszy od mojego najlepszego peta. O, tu mamy ekskluzywa. Nie, ogólnie tutaj mają go... O nie! On ma Rainbow Mityka tego. No to on ma dobre, to on ma dobre, to on ma dobre. Wysyłajmy komuś trade. Bo bym chciał się tutaj też potradować. Tyż. A heta to my nie chcemy. Candy Unicorn! Candy Cane bardziej. Ten Erim to co? On jest też bogaty, chłopie, on ma... Ja pierdyka.
Dobra, weź ty się. Dobra, weźmy sobie te lootbagi, pozbierajmy, które wypadły. I z tych chestów mi się wydaje, że będzie się z tych mniejszych bardziej opłacało się bić, bo w nich się jakby więcej dostaje. I mi się wydaje, że bardziej będziemy te małe bić. Że tak się będzie najbardziej opłacało, więc dobra. Ale tutaj też, tuż, dobra. Nie wiem, jak ja w ogóle uzbieram na ten kolejny world, bo jestem po prostu biedakiem. Jednolitym biedakiem. Ten update trwa już 5 dni, a ja żadnych jajek nie otwierałem w ogóle. A, więc to jest w ogóle tak dziwne, że je. Masterki, w ogóle zobaczmy nasze masterki. Better luck, czyli mamy więcej szczęścia. Event better luck. Dobra, czyli mamy tam jakieś enchanty. Dobra, w ogóle musimy sobie zrobić te mastery na 100%, bo za to dostaniemy takiego fajnego hoverboarda. Ja już Wam pokazuję, on to jest właśnie ten steampunk hoverboard, jak go widzicie w przybliżeniu. Więc on jest bardzo fajny. Ja bym chciał go zdobyć. Ja w ogóle chciałam mieć wszystkie hoverboardy w Pet Simulator X. Gdyby to było możliwe, to bym z chęcią to chciał mieć. To jest chyba razy 100. Zobaczmy. Nie, razy 25. A weźmy sobie tutaj zniszczę. Zobaczmy, ile z tego w ogóle dostaniemy. A, słabo. A z tego? Razy 10, zobaczymy. O nie, bo to się bije. Nie, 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 nie. My nie tracimy czasu, lecimy bić tamte, kurde, cośka. O, właśnie, go musimy zbić dzisiaj. Nie wiem, jak to się w ogóle nie opłaca tego chesta bić. Taki youtuberzy w Polsce normalnie tego chesta niszczą pół godziny. Sami. Tego chesta, tego wielkiego. Pół godziny. Tylko pół godziny, ja bym go chyba 2 dni niszczył. Patrzcie, ile lootbagów się wyspało. Du, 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 du. Teraz zbieracie wszystkie. Ile my będziemy tutaj mieli? Tutaj jeszcze, nie uciekaj. Niż tyż, tyż. Dobra, no trochę już mamy tego hajsu. Na pewno zrobimy jakiś opening, to jest pewne, ale już nie dzisiaj, w jakichś następnych odcinkach. To się na pewno zrobi jakiś mini opening. Nazbieram trochę hajsu. Ja już pewnie będzie nowy world, więc raczej będzie odcinek z nowego worldu, to jest raczej. A jak wiecie, na razie nie będę nagrywał Pet Simulator X, bo daily się tutaj jest, to jest trzeci odcinek daily. Więc no nie mogę przestać tego daily nagrywać, bo muszę zdążyć na poniedziałek. A poniedziałek tuż, tuż, kiedy ja to nagrywam. Kiedy ja to nagrywam, jest aktualnie czwartek, a muszę do poniedziałku zdążyć, więc no nie mam dużo czasu. A jeszcze mam trzy filmy do zmontowania, więc no nie jest kolorowo, no nie jest, nie jest. Dobra, jeszcze zostało 700 kół, więc mało. Dobra, ten znowu mi wysłał trade'a. Czego? Dam ci już peta. No i teraz ten mi trade'uje znowu tego samego peta. Tego, co ja mu dałem. No idź ty, kurde. Co za cwaniak. Dobra, musimy trade'y powysyłać. Irak, Dari.
Baby Oskio, co? A, oni już zrobią trade'a. Ten Jarek nie odbiera. On chyba gdzieś tutaj stoi, bo ja go widziałem. Tak, tutaj stoi obok tego chesta. On pewnie na awku stoi. Oj, właśnie się niszczy. 200 Q. 200 Q. 200 Q. Dawaj, dawaj, dawajcie moje pety. W ogóle to jest bardzo dobry pet. 700. O ku... Ale się, ale... A, dobra, nieważne, nieważne. Dobra, o, ile się wysypało! Dawać, zbierać to! Już mamy 400 koła, okej. No to w miarę szybko. To staram się do was pofarmić na jakiś odcinek, takie na jakiś opening mini. Więc dobra, widzowie, to było na tyle z tego odcinka. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. No i co, do następnego razu. Eluwina. Puh!